Witóm was. Nazywóm sã Błażej i chòdzã do szkòłë w Lelisie. Pòwiém wóm, że chòdzã do tej szkòłë bez żódnégò przënôglaniô. Ò do tegò mówiã pò pòlskù. Przëklej mie jednak wëchòdzy pò kùrpsiowskù. Ò nauczëcele tegò nie rozmieją i sã nerwùją. Jam jes miłośnik kùrpioskòj mòwë i tej zapùscy, i żaniô. Tak pò prôwdze, to jem jes chłop òd roli. No co? Nie dzëwta sã. Jak mòjégò òjca zabrakło, to na gòspòdarce òstała matka i starszé siostrë. I chto mô to ògarnąc? Jô, Kùrpsz. Co to bzi, zabzi, ò nie dô sã. Mùszã mëslec, jak tam kòbiétóm pòmòc. Jak ùrosnã, bãdze jinaczej, bò mòja gòspòdarka agroturysticznô òstanie. Wësëkùjã fajné jizbë w kùrnikarni, ògłosã sã w internece i bãdã tim miescowim pòkazywôł, jak to na tej wsë je. Ò dzeje sã ziele, to ju dzys zaprôszóm. Żegnajta.